Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Rodak, a to jest kolejny odcinek Skyrima. I tak, Patryk Węgiel stał się wampirem i to takim zajebistym wampirem, tylko teraz jak się... Aha, kontrolem, dobra. Wciskałem guziki i nie działały, hurdur. No, chciałem wiedzieć, jak się to zmienia. Dobra, a zatem, czy ja mogę w takiej postaci gadać z ludźmi? Przywrócenie formy. O.
Kim jesteś?
Bydło wampirów. Co zamierzasz zrobić? Rozmawiaj, pożyw się.
Puszczaj!
Puściłem. No dobra, czyli im bardziej jestem na głodzie, to już mówiłem wcześniej, ale im bardziej jestem na głodzie, tym bardziej jestem słabszy, tak? Nie, im bardziej jestem na głodzie, tym jestem potężniejszy. A im mniej jestem na głodzie, tym jestem słabszy. Tak to działa. Czyli pamiętajcie, nie denerwujcie głodnego, bo wam jebnie. Dobra, i teraz tak. Lewy przycisk myszy to jest zwiększony przyrost cech wampira. Chyba dobrze. <laughs> To chyba dobrze, no. Nie wiem jeszcze, jak to działa, ale ja chcę najbardziej, bardzo chcę zobaczyć, jakie są te. Kurde, coś walą za oknem, hurdur. Potęga grobu, plus 50 premii do zdrowia, magii i kondycji, gdy jesteś w formie Lorda Wampirów. Okej, to jest dobre. Czyli taki standard. Magia krwi. Możesz przyciągnąć do siebie istotę z dużej odległości, następnie zadać obrażenie poprzez duszenie. Ouu. Możesz przyzywać gargulca, by dla ciebie walczył. Okej. Cel zostanie sparaliżowany. Fajnie. Ta klątwa zwłok taki paraliż. A tutaj? Nocna moc. Wykrywasz wszelkie istoty, nawet krasnoludzkie automatony. Uuu. Niematerialna postać. Zamieniasz się w niewrażliwą na ataki mgłę, podczas gdy zdrowie i magia, kondycja regenerują się. Aha, to dobre. Wszystko porusza się wolniej niż zwykle, ty zaś przyspieszasz. No, czyli bullet time. Chwila, chwila, bo tu jeszcze jest ten. Nie jest z tego świata. Nocne moce i magia krwi kosztują 33% punktów mniej. Okej. A zabicie osoby potężnym atakiem przez ugryzienie przywraca całe zdrowie. O. Zatrute szpony, dobra, więcej obrażeń. Podczas walki otacza cię chmara nietoperzy, które pożywiają się krwią przeciwników będących w zasięgu broni do walki wręcz. Uuu. Dobre to.
Dobra. Jest fajnie, jest fajnie. Ona to żyje? Nie, niemożliwe. Tu jest gargulec. Nie chcę gargulca. Gdzie są te bydło dla mnie? Gdzie jest moje bydło? Patryk Węgiel musi jeść. Jestem głodny. Tak naprawdę nie, ale jestem. Chwila. To jest magia krwi. Okej. A to jest... Nie wiem co. Sprawdzę to. Nie tu, nie tu, nie tu. Q. Nietoperze, powrót z martwych. Nie wiem, co to jest. O, ale zajebiście wyglądam. Jedno to jest magia krwi, a drugie to jest magia duszy? Coś w tym stylu? Nie pamiętam już. Wczoraj to mówił, ale ja już nie pamiętam. A dobra, to może ja już... Albo chwila. Porozmawiaj z Garanem. Okej, ale gdzieś tutaj mówił ten ziomek, że jest bydło, którym mogę się pożywić. Siema, ziom. Chyba ty mówiłeś, co nie? To jest chyba jego sypialnia czy coś. W ogóle zawsze mnie ciekawiło, dlaczego oni w takiej tej trumnie się leżą, piją, cokolwiek. Chwila. Mapa. Nie mogę mapy odpalić. Fuck! No dobra, no to szukamy lochów, a lochy zazwyczaj są na dole, co nie? Ale jest zajebiście. No na dole też może być sypialnia wampirów. Też może.
Myśl, że wiesz.
Nie kaszlaj mi tam, babo. O.
Lepiej zważaj na to, co mówisz.
Super.
I doradzam ostrożność w dobieraniu sobie partnerów do błyskotliwych konwersacji.
Gdzie tu są te lochy, gdzie mogę się pożywiać? Gdzieś tam coś się wpierdala.
Dla każdego wystarczy.
No, to fajnie, ale ja też chcę sobie coś zjeść. Wolę nie wiedzieć, co jest w tych beczułkach. Domyślam się. O. Nie. To zadaje obrażenia. Aha, a to ożywia. Dobra. No okej. Przyzwałem sobie otępieńca. O Boże, a ten to musiał cierpieć. Siema, ty nie jesteś bydłem.
Obnosząc się z tak niebezpieczną magią, prosisz się o kłopoty.
O. Proszę bardzo. Siema. Dzisiaj będzie... Muszę się zniżyć do... Aaaa! Nie, tak się nie robi! O nie. Chwila. Kucnę może. Da się kucnąć? Dobra. To muszę to zrobić. Przywrócenie formy.
Muszę klikać 3 razy Z, żeby załapało.
Muszę iść spać.
W ogóle oni się nie boją, że coś może ich jebnąć czy coś. Magia, moce. Lord wampirów ma być ulubiony. Coś stąd trzeba wypierdolić, bo tu za dużo się zrobiło. Okej, gdzie jest to? Lord wampirów.
Kim jest?
Oni są chyba jakimiś oni są opętani na pewno. Coś musi być na rzeczy. O, ruszył się. Dobra, podobno pazurami jak się zabija, to też się jakoś wzmacnia. Albo nie. Na pewno są opętani. To jest niemożliwe.
To nie skończy się dobrze.
Gdzie, wracaj! Tak, to jest wyssanie życia. Zwiększony przyrost cech wampira. A gdzie te cechy się tam potem daje? Czy coś? Mogę skoczyć? A nie aż tak wysoko. Nie umiem latać. Mam skrzydła, nie umiem latać. Fuck. Przywrócenie formy. Albo mogłem się zamienić w nietoperze. Też tak mogło być. Dobra, tutaj ten śpi. A skoro już mogę, to się pożywię. Dlaczego by nie? Pierwsze kroki w skórze wampira. Chłonięto krew życia. Dostępna cecha Lorda Wampirów. No to to, tak? Potęga grobu. No i okej. Nietoperze teraz. Aha, to jest taki instant. Dobra, to chwila to. Tam. Mogliby zrobić większe te klatki. Muszę co chwilę przywracać się do formy i wchodzić znowu. A, no ale trudno. Wszyscy już chyba nie żyją. Ile tu kości jest, ta, która widzę. No, tu jest dół. Zgaduję do czego on służy. Dobra, a skoro już jestem wampirem, to co mi tam szkodzi? Mogę sobie założyć wampirzą zbroję. Okej. Nie, do ciebie to nie chcę. W ogóle, jak tam oczy? O, mimo iż jedno tak naprawdę nie funkcjonuje, ale jest.
Odrażający piesek.
Nie wchodź mi w paradę, a nie pourywam ci rąk. Prawda, że proste?
Mam gdzieś błahe.
Prawda.
Widziałem dość zagrywek politycznych, gdy należałem do rodu Dres. Miałem ich dość wtedy.
No, proszę.
Mam ich dość i teraz.
Gdzie się podziewa?
Mam wiadomość od Harkona.
Lorda Harkona. Pamiętaj, o kim mówisz.
Cały dzień z nosem książkę?
Tak, tak.
Więc jakie jest życzenie naszego lorda?
Ortiolf
Powiedział tylko już czas.
No proszę.
nie przeszło mi przez myśl, że wiesz, czym jest książka, mój prymitywny przyjaciel.
Chcę więc kielicha. Wiesz, czym jest kielich krwawego kamienia?
Lepiej zważaj na to, co mówisz.
Kielichem krwawego kamienia.
Wie.
Pierwsze słyszę.
Doradzam ostrożność w dobieraniu sobie partnerów do błyskotliwych konwersacji.
To raczej pilnie strzeżona tajemnica. Kielich należy do lorda Harkona już od jakiegoś czasu. Jeśli zostanie odpowiednio użyty, znacznie zwiększy nasze moce. Nie używał go od wieków. Jeśli teraz chce go napełnić, to zbliżają się wielkie wydarzenia. To dobrze. Chodź ze mną. Zaprowadzę cię do niego. Lord Harkon nigdy nie zechciał użyć kielicha, polegając dotąd na swoich niemałych mocach. To fascynująca odmiana.
No to może prowadź.
Prosimy o wybaczenie.
Aha.
Muszę przynieść kielich krwawego kamienia.
Kielich? Dlaczego?
Co ty kombinujesz, Garan?
Z rozkazu lorda Harkona, Ortjolfie. Uspokój się. Nasz przyjaciel ma za zadanie napełnić kielich.
Tak, to ja.
Naprawdę?
Tak.
Zaiste. Idzie do szkarłatnego domu.
Cóż, w takim razie życzę szczęścia.
Czuję, że to nie będzie takie proste.
Vingalmo i Ortjolf to najważniejsi doradcy Harkona. Z pewnością są bardzo zaskoczeni, że zabierasz kielich.
Dzięki, nie spodziewałem. Nie zorientowałem się.
Tu w zamku Volkihar uczta nie ma końca.
Oto jesteśmy.
Aha, i on był...
Teraz należy napełnić kielich prosto z krwawego źródła, dzięki któremu funkcjonuje szkarłatny dom.
Pilnie strzeżona tajemnica. Tu jest jadalnia, główne miejsce w zamku. A tu jest ta pilnie strzeżona tajemnica.
Ale to nie wystarczy. Gdy się to już stanie, trzeba będzie dodać do niego krew potężnego wampira.
Liked.
Pamiętaj, że szkarłatny dom stał się, no powiedzmy, że zamieszkują go teraz mniej szanowani członkowie społeczeństwa. Do ciebie należy wybór. Czy chcesz się z nimi układać, czy walczyć?
Walczyć ma się rozumieć.
Wracaj szybko. Nie chcesz wystawiać cierpliwości lorda Harkona na próbę.
Zawsze to rozwój cech. Aha, dobra. Zabierz kielich do krwawego kamienia do szkarłatnego źródła. Kej, kej, kej. A gdzie jest to szkarłatne źródło? Na tej samej wyspie? Czy muszę zapierdalać na drugi koniec Skyrim? Krowa, która wygląda jak dzik.
O, smok. Która jest godzina? Proszę mi tu dać noc. No. Dobra, gdzie to jest? I jak daleko? Nieważne. Już się boję, że daleko. Mrr. Zimno musi mu być. Ale ma wampirzą krew, która mu się gotuje w żyłach. Dobra. Koniec śmieszków, kiszków. Kurde, jeżdżą za oknem. Motorami. Zero spokoju. Okej, zatem. Gdzie to jest? No wiedziałem, po prostu wiedziałem. Ja pierdolę. Tutaj. Serio. Nie no, nie ma lepszej po prostu. Nie możesz podróżować, gdy w pobliżu są wrogowie. Gdzie? Gdzie są wrogowie? Nie wiem, muszę odejść czy co? Gdzie wy tu macie wrogów? Ja się pytam. No ale nie no. Nie mieli gdzie postawić lepiej tego szkarłatnego domku. Zajebiście, po prostu. Zajebiście. Drugi koniec Skyrim. Kto by się tego spodziewał? Takich rzeczy się nie robi. Bethesda. Nie, takich rzeczy się nie robi. Głoduję. No dobrze. Jestem silniejszy teraz. Lord wampirów wybrany. Idziemy. To może ja przekroczę tam rzekę czy coś. I wtedy dopiero skręcę sobie beznamiętnie. No dobra, zatem podsumujmy fakty. O ty chuju. Nie, to ja na ciebie nie będę... Ach, chociaż dusza to dusza. Wybierz tryb magii. O, tryb magii.
Dobra. Muszę wpierdalać jak najwięcej życia. O. Chwila. Ja będę majestatyczny. Siema. Kim jesteś? Ja już widzę po jego oczach, że
Mike dobrze ci życzy.
on jest nieśmiertelny, ta? Tech. Czyli pewnie postać jakaś questowa. Nie chce mi się wykonywać questów dla Khajiita. Nigdy nie oddają pieniędzy. Majestat. Czysty majestat. A ludzie i tak mu nie uwierzą. Spotkałem lorda wampirów. Nie, nie uwierzą.
Nie trzeba było tu przyłazić.
Do mnie?
Dość! Poddaję się! Poddaję!
Kurier. Kurier to zwykle dla mnie przynosi wiadomość. To ja może przywrócę sobie formę, czy co? Tak, żeby mnie nie widział. Panie kurier, proszę dać mi wiadomość.
Czemu nie chcesz zdechnąć?
Do mnie to... Nie, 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 panie, tak się nie bawimy. Kurier. List kuriera, ja to sobie wezmę. Aha, fajnie. Jestem poszukiwany. Cóż, skoro już jestem, to przynajmniej ich wykończę i sobie napełnię życie. Aha, i wampir chce walczyć ze mną, tak? Sobie nawzajem będziemy zabierać życie. Ale podobno krew wampirów jest potężniejsza. Znaczy, więcej warta. Więc chyba dobrze. Wyznaczyli za mnie nagrodę, ja już nie mam czego tutaj szukać. Dobra, daleko jeszcze? Aha, nie mogę sprawdzić, bo nie mam mapy. Forma Lorda Wampirów jest bardzo potężna, ale też bardzo głupia. O kurde. Kurier gromowładnych. Nieważne, dusza to dusza. Jak długo jeszcze do cech? Chyba tutaj nie jest wypisane. Żądza krwi mi obezła. Obezła? Obezła. Niech będzie, że obezła. Klątwa krwi.
Im więcej zabijesz, tym potężniejszym się stajesz. Kurwa zergi ze StarCrafta. Mimo iż nigdy nie grałem w StarCrafta. Na szczęście mam dobrych znajomych, którzy mi wyjaśnią, czym jest StarCraft i dlaczego jest chujowy. Nie no, żartuję. StarCraft szanuję. Żeby nie było, że o, Rodak hejtuje najlepszą strategię na świecie. Nie grałem, to nie wiem, czy jest chujowa, czy nie. Wychodzę z takiego założenia. Grałem za to w twierdzę. I mogę powiedzieć, że jest bardzo dobrą strategią. Która do tej pory jest zajebista. No ale co tam. Dobra, jest, mamy domek. To... No. Proszę się dezaktywować. Ładny domek. Można go łatwo przegapić. Ruina. Szkarłatny domek. Okej. Obserwator.
Słuchaj, ja tu tylko pilnuję. W środku znajdziesz to, o co ci chodzi.
Dobra. Przyszli do mnie, więc ja już muszę zakończyć odcinek. Dzięki ostatecznie za oglądanie. Łapka w górę. Do widzenia. Pa, pa.